Witam na kolejnej lekcji. Przed nami zadania z prądu elektrycznego. Rozwiązujemy zadania dotyczące pracy i mocy prądu. Zaczynamy od zadania pierwszego. Mama Kasi używa odkurzacza o mocy dwa tysiące watów, czyli wypisujemy moc, symbol oczywiście P, dwa tysiące watów, średnio przez pięć godzin w miesiącu. Czas oczywiście T, pięć godzin w miesiącu. Obliczyć mamy pracę, czyli wartością szukaną jest praca, jaką wykonuje odkurzacz w ciągu miesiąca, dokładnie to prąd tą pracę wykonuje poprzez odkurzacz, czyli symbol W, bo tak oznaczamy pracę prądu. Z jakiego wzoru tutaj skorzystamy? No ten chyba podstawowy wzór najczęściej wykorzystywany przy pracy prądu, bo najłatwiejszy, yy, najłatwiej obliczyć jest pracę prądu właśnie mnożąc moc odbiornika razy czas jego pracy, czas yy, włączenia, podłączenia do, do źródła napięcia i wykonywania pracy. I zobaczmy, yy, wynik mamy podać, yy, zobaczcie, w dżulach i kilowatogodzinach. To jest bardzo istotna dla nas informacja. Zacznijmy może od y, obliczeń w dżulach, czyli tych podstawowych jednostkach pracy. Ja przypomnę, że właśnie dżul jest podstawową jednostką pracy, ale gdybyśmy tego dżula chcieli wyprowadzić z tego wzoru, który tutaj mamy, to widzimy, że ten dżul jest równy watosekundzie, bo to jest jeden wat razy jedna sekunda. Widać to ze wzoru, bo podstawowa jednostka mocy to wat, podstawowa jednostka czasu sekunda. Także inna nazwa dżula, którą możemy tutaj przyjąć, to jest watosekunda. I chcąc obliczyć pracę w dżulach, powinniśmy moc mieć w watach, a czas w sekundach. Więc tak właśnie tutaj poprowadzimy nasze obliczenia. Moc w watach, nie ma problemu, bo już mamy, czyli dwa tysiące watów, a czas w sekundach. No i tutaj mamy troszkę problem, bo mamy pięć godzin, czyli wstawiamy sobie pięć razy, a jedna godzina to wiemy, że to jest trzy tysiące sześćset, powinniśmy przynajmniej to wiedzieć, trzy tysiące sześćset sekund. O, i tutaj będziemy mieli takie obliczenie. I dzięki temu wynik uzyskamy, jak widzicie, w watosekundach, czyli inaczej w dżulach. Jaki będzie nasz wynik? pięć razy dwa to jest dziesięć, dziesięć razy trzydzieści sześć to jest trzysta sześćdziesiąt i liczymy zera, a zer mamy jeszcze dodatkowo pięć, czyli dopisujemy jeszcze pięć zer.
W sumie mamy sześć zer, jak widzicie, i z przodu trzydzieści sześć, czyli otrzymaliśmy dość dużą liczbę dżuli, to jest dokładnie trzydzieści sześć milionów watosekund, czyli dżuli. Chcąc to wyrazić w jednostkach tych wtórnych, czyli dodając przedrostki, to zobaczcie, gdybyśmy skreślili trzy zera, o te tutaj trzy zera, to byśmy użyli przedrostka kilo, przypominam, to by byśmy mieli kilodżule, ale widzimy, że tych zer mamy aż sześć, to możemy użyć przedrostka, który nam zastępuje sześć zer, czyli powiększa milion razy. Ten przedrostek to jest mega, czyli dodamy sobie literkę M oznaczającą megajoule i będziemy mieli wynik podany właśnie w megajoulach i to będzie trzydzieści sześć megajouli. No i mamy y, pierwsze już obliczenie za nami. Teraz obliczmy w tych drugich jednostkach, czyli kilowatogodzinach. Te jednostki to są najbardziej znane jednostki e, pracy prądu, czyli inaczej zużycia energii, bo to jest bardzo ważna rzecz, którą y, proszę pamiętać, że praca prądu, praca prądu to jest inaczej zużyta energia. Praca prądu to jest zużyta energia, bo czasami będziecie mieli w zadaniu informację, pytanie dotyczące obliczenia pracy, a czasami będą Was pytać o zużycie energii i to właśnie oznacza jakby to samo. I jeżeli będziecie mieli zapytanie o zużytą energię, to zawsze musicie liczyć pracę, jaką prąd, jaką prąd wykona za pośrednictwem właśnie urządzeń. Także zużycie energii to jest to samo, co praca prądu. I y, warto, warto to pamiętać. I liczymy sobie to zużycie energii teraz w kilowatogodzinach. Będzie to nam również potrzebne w tym celu, że mamy podaną cenę jednej kilowatogodziny, a każą nam obliczyć koszt zużytej energii. Dlatego akurat wynik podany w kilowatogodzinach jak najbardziej będzie nam tutaj potrzebny. Czyli podstawiamy sobie do tego wzoru oczywiście, znowu cały czas korzystamy z tego wzoru, moc, tylko że tym razem chcemy wynik mieć w kilowatogodzinach, więc zamieniamy nasze dwa tysiące watów na kilowaty. Kilo oznacza tysiąc, więc to będzie dwa kilowaty, dwa tysiące watów to jest dwa kilowaty i mnożymy razy czas, tym razem podstawiamy godziny.
pięć godzin. No i proste obliczenie, widzimy, że jest to dziesięć kilowatogodzin. K W H skrót. dziesięć kilowatogodzin. I ten wynik będzie nam przydatny tutaj, żeby określić koszt, y, zużytej energii, bo te dziesięć kilowatogodzin pomnożymy sobie teraz razy cenę jednej kilowatogodziny, a to jest osiemdziesiąt groszy. osiemdziesiąt groszy możemy zapisać jako zero przecinek osiem złotego osiemdziesiątych i widzimy, że koszt, tej koszt możemy sobie napisać, że liczymy koszt energii. Ten koszt będzie wynosił dokładnie osiem złotych, jak widzicie. I mamy zadanie całe obliczone, wyliczone wszystko bez większych problemów. Możemy przejść, możemy przejść do drugiego zadania, które tutaj dla Was przygotowałam. To drugie zadanie jest następujące. Żarówka latarki kieszonkowej jest zasilana baterią o napięciu, czyli mamy napięcie U, przypominam, symbol napięcia cztery i pół wolta, to jest nasza wartość, to jest nasza wartość dana. Natomiast natężenie płynącego prądu, czyli I, symbol natężenia pięćdziesiąt miliamperów. Mała literka M oznacza przedrostek mili. Mili oznacza części tysięczne, podziel przez tysiąc, więc musimy podzielić przez tysiąc, aby zapisać wartość natężenia w jednostce podstawowej, czyli w amperach. Będzie to zero przecinek zero pięć, czyli pięć setnych ampera. Mamy podane natężenie w amperach i mamy obliczyć energię elektryczną zużytą przez latarkę. Właśnie to, co, to, co mówiłam, zużytą przez latarkę, czyli energia zużyta to nic innego jak praca, praca prądu. Praca prądu do wyliczenia. Co jeszcze wiemy? Wiemy, że ta latarka była włączona przez trzy minuty, czyli czas jest tutaj niezwykle istotny, czas pracy jakby urządzenia, trzy minuty. Minuty są jednostkami nielubianymi przez fizyków, nigdy minut nie podło-, raczej nie podstawiacie do wzoru. Zamieniamy to na sekundy, na jednostki podstawowe czasu, czyli trzy minuty to będzie oczywiście, oczywiście, yy, sto osiemdziesiąt sekund.
Tak, sto osiemdziesiąt sekund. No i teraz z jakiego wzoru korzystamy? No korzystamy ze wzoru, tego drugiego wzoru na pracę, ale ten drugi wzór to w sumie uzyskujemy jakby z tego pierwszego, który przed chwilą, z którego przed chwilą korzystaliśmy, czyli z tego wzoru, że praca to jest moc razy czas, z tym, że znowu dla przypomnienia moc to jest iloczyn napięcia i natężenia prądu, tak? To jest kolejny istotny wzór. I teraz jeżeli ten wzór sobie podstawicie tutaj do wzoru, zamiast literki P, to mamy wzór W to się równa U razy I razy T, czyli iloczyn napięcia, natężenia i czasu. Wszystkie jednostki już teraz mamy te podstawowe, czyli możemy podstawiać, bo gdy ampery mieliśmy, <clears throat> a czy natężenie mieliśmy w miliamperach, to nie wolno nam było podstawiać do, do wzoru miliamperów, tak samo jak minut, dlatego musimy zawsze sprowadzać tutaj do tej jednostki podstawowej i dopiero teraz podstawiać. cztery i pół razy, razy pięć setnych, pięć setnych ampera i razy sto osiemdziesiąt sekund. I musimy wykonać to działanie. Uzyskamy wynik, oczywiście w dżulach, bo wszystkie podstawowe jednostki, gdybyśmy przedstawili sobie rachunek na jednostkach, to doszlibyśmy oczywiście do dżuli. pięć setnych razy sto osiemdziesiąt to będzie dziewięć razy cztery i pół, czterdzieści bodajże czterdzieści i pół. I oczywiście, tak jak powiedziałam, jednostki podstawowe, watosekundy, czyli dżule. O, i mamy wynik, tyle zostało zużytej energii, czterdzieści i pół dżula. I kolejne zadanie za nami. Możemy przejść do następnego zadania, zadania trzeciego. Grzałka o oporze. Mamy tutaj zadanie dotyczące grzałki o oporze pięćdziesięciu ohmów, czyli od razu sobie wypisujemy. Tym razem naszą wartością daną jest opór, oznaczany literą, wielką literą R. O, troszkę brzydka ta omega, ale niech będzie. Zasilana jest ze źródła o napięciu, czyli znów litera U, dwieście woltów.
Przez pięć minut. Czas przepływu prądu pięć minut. I znowu te minuty nieszczęsne. Od razu zamieniamy je na sekundy. pięć razy sześćdziesiąt sekund daje nam trzysta sekund. Mamy jednostki podstawowe. I o co nas tutaj pytają? Jakie jest natężenie prądu płynącego? Czyli to jest nasza wartość szukana. Już nie piszę tych literek D i D, dane szukane, żeby było szybciej i sprawniej. Czy tylko o, pytają nas o natężenie? Nie, jeszcze o coś nas pytają. Jaka jest moc oraz ile ciepła wyemituje grzałka? Czyli pytają też o moc grzałki i pytają, ile ciepła wyemituje grzałka. No moglibyśmy tutaj napisać symbol ciepła. Symbol ciepła w fizyce to jest wielka litera Q, ale proszę pamiętać o tym, że ciepło jest energią, a energia zmienia się w pracę, czyli ciepło to energia, a z kolei energia zamieniana jest w pracę. I te wielkości są jakby równoważne. Wznawiamy między nimi znak równa się, czyli jeżeli obliczymy pracę prądu, to będziemy wiedzieć, jaka <clears throat> ilość energii została zużyta, a na co została zużyta? Na przemianę energii elektrycznej właśnie w ciepło. Czyli tak naprawdę mamy do wyliczenia pracę prądu. To jest ta ilość wyemitowanej energii. W tym przypadku, akurat w przypadku grzałki energii cieplnej. No to od czego zaczniemy? Może zaczniemy od wyliczenia natężenia, zgodnie tutaj z danymi. Z czego skorzystamy? Yy, możemy skorzystać oczywiście ze wzoru, bym proponowała, który znamy z prawa Ohma, czyli wzór na opór, dlatego że podany mamy opór, czyli wykorzystamy tą informację. Opór jest stosunkiem napięcia do natężenia, bo nie możemy skorzystać ze wzoru na moc U razy I, dlatego że jeszcze mocy nie mamy. Także najkorzystniej będzie nam z tego wzoru skorzystać po przekształceniu. Jeśli ktoś ma problemy z przekształcaniem wzorów, to odsyłam do swojego filmu, gdzie można przetrenować tę umiejętność. I jest równe U przez R.
No i jeśli mamy przekształcony wzór, to teraz podstawiamy oczywiście nasze dane. Napięcie dwieście woltów przez opór, a opór jest pięćdziesiąt ohmów. Wolty przez ohmy, oczywiście mamy to jednostki podstawowe, więc uzyskujemy też jednostkę podstawową natężenia, którą jest oczywiście amper, czyli wynik cztery ampery. Natężenie wyliczone. Co dalej? Dalej możemy teraz wyliczać moc. Może tutaj z boku wykorzystam to miejsce. Moc. Wzór na moc, iloczyn napięcia razy natężenie. No wzory to już koniecznie, <laughs> koniecznie trzeba pamiętać. Na pamięć ich się tutaj wyuczyć, bo innej rady nie ma. Bez wzorów to zadań się rozwiązywać nie da. Także te wzory do zapamiętania podstawiamy do wzoru. Widzimy, że już mamy napięcie wyliczone, znaczy nie wyliczone, tylko podane w zadaniu, a wyliczone jest natężenie cztery ampery. I bez trudu sobie mnożymy dwieście razy cztery. Wychodzi nam, że moc grzałki wynosi osiemset watów. Volt razy amper to oczywiście waty. No i mamy drugą wielkość także wyliczoną. Została nam tylko do wyliczenia energia cieplna, czyli praca, tak jak mówiłam. Jak wyliczymy pracę? Oczywiście ze wzoru już wielokrotnie stosowanego. P razy T. Też jeszcze wezmę ten wzór w kółeczko dla utrwalenia i takiego lepszego wzrokowego zapamiętania. I podstawiamy. P mamy wyliczone osiemset watów razy czas, czas koniecznie w jednostkach podstawowych sekundach, czyli trzysta sekund. osiem razy trzy to jest dwadzieścia cztery, czyli sobie piszemy dwadzieścia cztery i cztery zera. Watosekundy, znów przypominam, to są inaczej dżule. Żeby troszkę ten zapis uprościć, proponuję o te trzy zera zastąpić przedrostkiem kilo i mamy dwieście czterdzieści kilodżuli. dwieście czterdzieści kilodżuli. Taka ilość ciepła zostanie wyemitowana w tym czasie, ponieważ taką pracę wykonał prąd, a praca zmieniła się w energię cieplną. No i całe zadanie mamy rozwiązane. Możemy przejść do kolejnego zadania. Przed nami zadanie czwarte.
Jak zmieni się moc prądu w przewodniku, jeśli do jego końców przyłożymy dwukrotnie większe napięcie? O, troszkę inny typ zadania, specjalnie taki typ tutaj nieco inny przygotowałam, bo w fizyce nie wszystkie zadania są <laughs> zadaniami z danymi liczbowymi. Czasami mamy takie zadanie problemowe, gdzie musimy tylko przeanalizować pewne fakty. I co my tutaj mamy dane i co szukane? Zadanie dotyczy <clears throat> określenia, jak zmieni się moc, czyli można powiedzieć, naszą wartością szukaną jest, jest zmiana mocy, czyli, czyli możemy sobie określić, jeżeli jakąś mieliśmy wyjściową moc, możemy w danych napisać, że mieliśmy jakąś moc wyjściową, niech to będzie, oznaczmy ją jako P jeden, to była nasza moc na początku, to potem po zmianie źródła zasilania, bo widzimy, że przykładamy do końców przewodnika dwukrotnie większe napięcie, mamy określić właśnie to P dwa, jak się zmieniło w stosunku do P jeden. Co my mamy dane? No nic nie mamy dane, ale wiemy, że na początku było przyłożone do przewodnika jakieś tam napięcie, nie wiemy jakie, jakieś, oznaczmy je jako U jeden. I wiemy, że w związku z tym przez ten przewodnik płynęło jakieś znowu natężenie, natężenie prądu i to oznaczamy jako I jeden. To są nasze jakby parametry wyjściowe na początku. Co jeszcze wiemy w zadaniu? Wiemy, że napięcie zostało zmienione na dwukrotnie większe, czyli nasze U dwa, czyli to drugie napięcie, jest dwa razy większe od pierwszej wartości napięcia. O, tak sobie to zapiszemy. Jeśli wiemy, że napięcie jest dwa razy większe, to koniecznie e, musimy sobie przypomnieć, czego dotyczy prawo Ohma, ale może zanim jeszcze, bo może nie widzicie tego związku, zanim jeszcze wrócę do prawa Ohma, to myślę, że każdy z Was, jak już sobie to tak mniej więcej tu przeanalizuje, no to powinien się zacząć zastanawiać, od czego zależy moc w ogóle, bo jeśli mam określić, jak się zmieni moc prądu w przewodniku, to napiszę sobie wzór na moc, żebym wiedziała, wiedział, od czego zależy moc. I wiem, że moc jest kreowana jakby przez napięcie i przez natężenie prądu, iloczyn napięcia i natężenia. Jeżeli mam informację, że napięcie się zmieniło, to już mogę sobie tutaj myśleć, że, że zmiana tego napięcia wpłynęła na pewno na zmianę mocy.
Jeżeli dwa razy większe, to mogłabym pomyśleć, że moc też będzie dwa razy większa, ale właśnie. I tutaj wracam do, tej, do tego oporu elektrycznego i do prawa Ohma. Chociaż nie mam tutaj we wzorze nic, co by dotyczyło oporu elektrycznego, ale koniecznie musicie pamiętać, bo tutaj autor zadania na to liczy, że pamiętacie, prawo Ohma, które mówi, jeśli zmienisz napięcie, to również automatycznie zmieni się natężenie prądu płynącego w obwodzie czy też, czy też w przewodniku. Czyli zmiana napięcia zawsze powoduje zmianę natężenia. Prawo Ohma mówi, że natężenie jest wprost proporcjonalne do napięcia, co oznacza, mówiąc prostszym językiem, jeśli będzie zmieniać się napięcie, na przykład napięcie rośnie i w tym przypadku rośnie, czyli strzałeczka w górę, dwa razy, to prawo Ohma mówi, że zmiana napięcia spowoduje taką samą zmianę natężenia, czyli natężenie też wzrośnie dwa razy. To jest ta zależność wprost proporcjonalna. Jak zmienia się jedna wielkość, tak samo zmienia się druga wielkość. I to wynika właśnie z prawa Ohma. Prawo Ohma. Proszę o tym pamiętać, bo jeżeli tego byście nie wzięli pod uwagę, wzięlibyście tylko pod uwagę zmianę napięcia, nie biorąc pod uwagę zmiany natężenia, bo w zadaniu nic nie piszę, no to niestety, ale udzielilibyście złej odpowiedzi. I jeżeli sobie tutaj napiszemy, że ta moc wyjściowa, ta pierwsza, właśnie nasza, to był iloczyn wartości pierwszej napięcia i pierwszej wartości natężenia, o tyle moc ta druga będzie iloczynem U dwa razy I dwa. Ale co my wiemy o I dwa? Wiemy, że jeśli zmieniło się napięcie dwukrotnie, natężenie również dwukrotnie się zmieniło, czyli I dwa jest równe tak samo dwa razy większej wartości w stosunku do tego I jeden. I teraz jeżeli sobie to podstawimy do naszego wzoru na tą moc po zmianie parametrów, czyli U dwa razy I dwa, zobaczcie, to co my tutaj uzyskamy? Za U dwa wstawiamy tą naszą informację, którą mamy tutaj, o, zamiast U dwa piszę, że jest to dwa razy I jeden razy I dwa to mam tutaj, że jest to dwa razy I jeden. Mnożenie jest przemienne, więc dwa mnożę sobie razy dwa, uzyskuję czwórkę. Zostaje mi iloczyn do zapisania U jeden razy I jeden. A co to jest to U jeden razy I jeden? To jest nic innego, jak tutaj zobaczcie, o ten iloczyn. A ten iloczyn to jest nasza moc wyjściowa, czyli P jeden. Z tego wynika, o, że P dwa, może tu jeszcze zapiszę, P dwa jest równe dokładnie cztery P jeden. Odpowiedź jest w takim razie następująca. Po dwukrotnej, po przyłożeniu dwukrotnie większego napięcia moc prądu w przewodniku wzrosła cztery razy, czterokrotnie większa moc. Dziękuję bardzo i zapraszam do rozwiązywania innych zadań z zakresu prądu elektrycznego. Dziękuję.